Elo, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Gang Golong. A to kolejny odcinek z serii oczywiście Car Mechanic Simulator, gdzie mam dziewięćdziesiąt sześć końców, dziesiąty poziom gracza i szósty warsztatu, ponieważ to jest moje trzecie podejście do dziewiątego odcinka, bo dwa razy włączyła mi się reklama i nagle wyłączył się Mobizen. Mm. Za to naprawdę z góry przepraszam, ale nie mogę nic na to poradzić i po prostu... No... Mamy już tutaj dużo rzeczy kupionych, właśnie jak widzicie mam tylko yy, trzy, cztery. Mam tylko sto sześćdziesiąt hajsu, bo mm, wszystkie pieniądze wydałem. A proszę, proszę, widzę, że tutaj coś, coś nie pykło w naprawianiu autka. Dobra, dobra, no szybko schodź. Nie ma czasu, schodź. Aha, no cały czas ściągam. Zdziwiony trochę jestem. Było dobra, ja ściągnąłem i tak. Mm. Wydaje mi się, że tutaj albo będzie problem ze świecami, albo z y, filtrem oleju. Ale chyba tak, filtr oleju jest. Hmm. Czy naprawdę tutaj będzie problem mm, ze świecami? Tak, jest, znalazłem już pierwszą tą świecę, więc jest dobrze. A jeszcze do tego przy jednym z właśnie przerw, yy, tym jednym nieudanym podejściem zadzwoniła do mnie pewna osoba i wszystko się zepsuło. No ale dobra, no. Jedziemy dalej. Tak jak mówiłem, na razie niczego nie odblokowałem, oprócz na y, dziesiąty poziom, na szósty poziom warsztatu odblokowałem. Nie, oczywiście nie mówię o częściach, odblokowałem jakieś yy, właśnie te narzędzia nowe. Ale ich nie kupię, ponieważ najpierw kupię auto, bo zdecydowałem, że tak będzie nam potem łatwiej zarobić na inne rzeczy. Kupiłem wszystkiego prawie po, ym, po trzy rzeczy w garażu z wszystkich możliwych, dlatego mamy tylko sto sześćdziesiąt pieniędzy. Ciągle ich zdobywamy bardzo dużo, dziewięćdziesiąt sześć już mamy końców. Wow, przecież tu były trzy minuty. Bardzo długo naprawdę robię tę misję. A sam jestem zdziwiony. I pewnie nie dostanę żadnego wynagrodzenia, tylko dwadzieścia parę sekund zostało. Wow, naprawdę bardzo słabo. W porównaniu do tego, co zawsze robiłem. No ale dobra, trudno.
I teraz będę musiał odkupić te części, a i tak zawsze coś zostaje, no bo zawsze ona odkupuje części, a dopiero potem daje um, za... No nie wyrobię się. No tak, jedna sekunda, bardzo <laughs> fajnie. Czas za wynagrodzenie to są, yy, to są dwa złote. Tak, wykonaj sześć napraw. No to to raczej jakiegoś banalnego. jedenasty poziom gracza i dziesięć napraw. Już mamy dziesiąty poziom do, w dziewiątym odcinku i możemy nawet, że będzie jedenasty. No ale co, trudno, no musimy jechać dalej i po prostu wydaje mi się, że ten odcinek po prostu zrobię taki pięciominutowy. No aby to nie poszło aż tak szybko, no bo to w sumie um, cztery i tak pójdzie szybko podczas tych ostatnich napraw. Albo nie, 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 po prostu zrobimy tak normalnie. Trzy rzeczy. Tylko po prostu nie będzie żadnych cięć przy tych naprawach nudniejszych i tak dalej. Wszystko będę robił na, na pierwszy ten ogień, jak to można powiedzieć. Czy wszystkie rzeczy nie? Została nam jedna. Hmm. Nienawidzę szukać tej ostatniej rzeczy. O Boże, nawet znalazłem w miarę szybko. Dostaniemy dwie minuty około wynagrodzenia. Właśnie takie okazje bym no ogólnie pomijał, takie naprawy nudne, ale nie pominę, dlatego że jesteśmy naprawdę um, za bardzo, trochę za bardzo nawet do przodu. To kompletnie mi nie przeszkadza, no ale wydaje mi się, że to jest jednak trochę za dużo jest. Mm. Kurde, brakuje nam tych czterech ym, rzeczy, żeby mieć ym, czterech końców, żeby mieć nowe auto. I w sumie, skoro odcinek będzie dziesięciominutowy, to nie, wydaje mi się, że nawet podczas tego odcinka zdążymy skończyć, a i tak będziemy pod koniec odcinka, tak jak zawsze, cztery naprawy, więc mm, na pewno już auto będzie, mm, ale ale w, jak, w jakim czasie? Wydaje mi się też, że zdążymy wbić jeszcze level. Podwozie i silnik. Będziemy musieli skoczyć do sklepu, tego właśnie też nie pominę. Wydaje mi się, że nie ma sensu mijać. Ja tutaj szybko patrzę, czego nie mam. Świeca jedna, mam robić wszystko po trzy razy, a świece są aż cztery. trzy, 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 no. trzy, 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 to z tego, że przy niektórych autach jest aż sześć świec, no ale to tylko przy tych bardziej, no przy tych po prostu lepszych. Ym, dwie, No może lepiej jakbym powiedział dwa. Mm, dobra, części. I teraz możemy sobie pozwolić na te części, ponieważ dostaliśmy trochę napiwku do przodu. I teraz tak. Hamulcowie są cztery koła, więc trzy razy potrzebowałem aż osiem dokupić. Nawet nie będzie stać, więc fajnie. Mm. No i wydaje mi się, że to będzie na tyle tutaj. I jeszcze właśnie zrobimy te mm, cztery naprawy jak zawsze, no więc ym, no, coś, coś ja mogę powiedzieć, no widzimy się za sekundkę. Naprawa jeden. Wow, nawet bardzo wysoki wynik. Dwa. No i cóż ja mogę, mam, mogę wam powiedzieć niż tylko level up. Nowe ty i nowe osiągnięcia na koncie, więc możemy sobie oczywiście kupić ym, licencję sportową. Proszę, mogę nawet samochody ym, sportowe. Tutaj naprawdę jest to coś porządnego. To będą jakieś pewnie nowe te mm, rzeczy do ulepszenia. I ostatnia, czwarta naprawa, czyli coś oczywiście z podwoziem. Więc to już końcówka, ale widzimy się za chwilę. I naprawa czwarta, jesteśmy zdecydowanie do przodu, no ale cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Dzięki, siema.